Patryk, powiedz mi przede wszystkim, co czuje szesnastoletni chłopak, piłkarz, który przychodzi do Juventusu Turyn?
Na pewno satysfakcję. Takie, taką okazję się dostaje, myślę, że raz w życiu, na pewno do akademii w tym wieku. Więc satysfakcja to przede wszystkim, podekscytowanie i na pewno ciekawość, co się tam znajduje w akademii, bo jednak to jest, myślę, jedna z topowych akademii w Europie.
Można powiedzieć, że te ostatnie miesiące, tak to nazwijmy, są takie dosyć szalone, jeśli chodzi o ciebie, bo debiut w pierwszej drużynie. Najpierw może tak, dołączenie do kadry pierwszej drużyny, debiut w pierwszej drużynie, powołanie do reprezentacji Polski U siedemnaście, trzy mecze w kilka dni, dwa gole, asysta i na deser transfer do Juventusu. Podziało się.
No tak, to nie ma co zaprzeczać, bo się dużo dzieje, jest duży chaos teraz. Mam nadzieję, że będzie tak dalej. Jeśli mam być szczery, przez chwilę nie wierzyłem w to, że to jest możliwe i myślałem, że sobie żartuje mama, jak się dowiedziała, że Juventus dzwonił, ale to jest na pewno duży krok do przodu i jestem ciekawy, co będzie dalej.
Cofnijmy się troszkę w czasie. dwa tysiące dwudziesty rok, przychodzisz do Akademii Stali Rzeszów i w, o czym wtedy marzył no młodziutki, bardzo młodziutki Patryk Mazur?
Przede wszystkim o tym, żeby się dobrze rozwijać. Za, jak byłem, jak był moim trenerem Krzysztof Hus, który tak naprawdę mnie wyprowadził z takiego, powiedzmy, dołka, gdzie nie czułem się dobrze piłkarsko, to myślę, że mogę zawdzięczać dużo trenerowi Krzyśkowi i jak i trenerowi Tomkowi Patrynowi. Oni mnie wyciągnęli z takiego, powiedzmy, dołka mentalnego, jak i piłkarskiego. I na pewno gdzieś tym marzeniem, żeby im się odwdzięczyć, to na pewno był ten debiut w pierwszej drużynie Stali Rzeszów, który doszedł w końcu do skutku, z czego się bardzo cieszę.
No nie da się ukryć i tu już nie chodzi o samochwalenie się, ale tak jak sam troszkę wspomniałeś, Stal Rzeszów jako cała organizacja miała duży wpływ na twój rozwój.
Tak, to prawda. Jeśli mam być szczery, to przychodząc tutaj z małego klubu, bo takiego, powiedzmy, że bardziej osiedlowego niż e, takiego bardziej wielk- większej akademii, to Stal Rzeszów miała na pewno bardzo duży wpływ w mojej przygodzie z piłką. Ma, na pewno będzie dalej w moim sercu dzięki temu, co trenerzy, jak i zarząd dla mnie zrobili. No i na pewno będę wspominał dobrze te czasy.
Przychodzisz do Juventusu i właśnie przychodzisz, nie wiem, do Primavery, do pierwszej drużyny. Jak to wygląda? Czy już masz takie od razu informacje?
Dokładnie jeszcze nie wiem, ale najprawdopodobniej przychodzę do drużyny U dziewiętnaście.
Czyli będziesz się, z, można powiedzieć, z najzdolniejszymi Włochami, a pewnie nie tylko Włochami miał okazję mierzyć. Już coś sobie patrzyłeś, jaki tam jest poziom, jeśli chodzi o futbol młodzieżowy we Włoszech?
Jeśli mam być szczery, to jeszcze nie, bo dalej się utożsamiam z tą myślą, że pokaz- jest taka oferta od Juventusu, że to dochodzi do skutku. I no jeśli mam być szczery, to jeszcze nie.
Czyli to do, dopiero do ciebie wszystko dociera. Myślę, że będziesz mógł liczyć na pomoc Wojtka Szczęsnego, Arka Milika. Fajnie będzie móc mieć dwóch rodaków, na których pomoc, szczególnie w tych pierwszych miesiącach, które zawsze są trudniejsze, w nowym miejscu będzie można liczyć.
Tak, to prawda. Na szczęście y, mam tyle szczęścia, że jesteśmy z Wojtkiem w jednej agencji, gdzie też doszły mnie słuchy, to były już z nim rozmowy o tym, że się przenoszę do Juventusu i czy mógłby też pomóc mi na początku. Więc bardzo się z tego cieszę, że będę mógł jeszcze poznać Wojtka na żywo. I jestem ciekaw, jak to będzie dalej wyglądało w Turynie, jak się zaklimatyzuje, jak szybko, jak to dojdzie w końcu do skutku, jak będzie w stu procentach, to już wiadomo, to na pewno emocje będą jeszcze większe.
To jeszcze tylko na koniec. Jak przychodziłeś do Stali Rzeszów, mówisz, że miałeś marzenia, żeby się rozwijać. Teraz jak przychodzisz do Juventusu Turyn, domyślam się, że dalej chcesz się rozwijać, a jeszcze jakieś dodatkowe marzenia masz?
Na pewno się pojawiało, może nie będę mówił jasno jakie, ale na pewno chciałbym zadebiutować w pierwszej drużynie Juventusu, żeby też dać sobie więcej celów na przyszłość i zobaczymy, jak się to potoczy dalej.
To ja tobie tego życzę oczywiście debiutu i bądź dobrym ambasadorem Stali Rzeszów we Włoszech. Dzięki, Patryk, i powodzenia.
Dziękuję bardzo.